To jest bardzo ważna impreza dla Polskiego Związku Szachowego. Wiadomo, że te szachy szybkie to jest dosyć atrakcyjne tempo również dla kibiców. I myślę, że na takie zawody ma szansę zawsze przyjechać dużo zawodników.
Marzeniem moim było zorganizowanie wreszcie w moim rodzinnym mieście imprezy szachowej, na której w końcu zagraliby czołowi gracze Polski i imprezy, w której uczestniczyłoby 200 kilkadziesiąt osób na gigantycznej sali, dobrze oświetlonej, w dobrych warunkach, z nagrodami atrakcyjnymi.
ATLAS w Mistrzostwach Polski w szachach szybkich uczestniczy około 260 zawodników. Gramy tempem 10 minut na partię, 5 sekund na wykonanie każdego posunięcia, 9 rund. Jest to zdecydowanie najsilniejszy turniej w ostatnim okresie czasu. Praktycznie cała czołówka z Polski uczestniczy.
Gra cała nasza kadra męska, gra Jan Krzysztof Duda, gra Bartosz Soćko, gra Kacper Piorun, gra Mateusz Bartel, gra Monika Soćko, gra Klaudia Kulon, no także wszyscy nasi najlepsi, którzy mogli przyjechać.
Nie jest łatwo grając przeciwko tym najlepszym, ale też nie jest to taka duża różnica, żeby nie można było ją nadrobić jakąś walką, dobrym liczeniem wariantów i dyspozycją dnia oczywiście. Lokalizacja turnieju jest bardzo dobra, ponieważ jest to mniej więcej centralna Polska, dlatego wszyscy mają blisko i nie ma problemu takiego, że ktoś musi z nadmorza jechać gdzieś w górę albo odwrotnie.
Przyjeżdżając tutaj nie sądziłam, że zdobędę pierwsze miejsce w kategorii kobiet. Obsada była w tym roku bardzo silna, wyrównana. Partia losy toczyły się do ostatniej rundy tak naprawdę, która zaważyła na tym. No i bardzo się cieszę, super, no tak naprawdę. Bardzo dobrze zaczęłam ten rok. Ja od zawsze lubiłam blica i szybkie, także myślę, że intuicja dużo pomaga, radzenie sobie ze stresem i szybkie liczenie wariantów konkretne.
Przede wszystkim pełna koncentracja i właśnie wbrew pozorom nie szukanie tej najkrótszej drogi do zwycięstwa, tylko granie jak najlepszych posunięć, żeby nie przegapić czegoś i grać jak najlepiej.
Oprócz tego, że trzeba jakoś tam sobie radzić w tych szachach i mam nadzieję, że dzisiaj udało mi się parę dobrych partii zagrać, to też trochę szczęścia też nie zaszkodzi. Wrażenia oczywiście bardzo dobre, ponieważ udało się wygrać, także zawsze, zawsze ten wynik ma jednak pierwszorzędne znaczenie, ale no trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze zorganizowany turniej to był. Bardzo się cieszę, że coś takiego tu właśnie w Zgierzu udało się zorganizować, udało się stworzyć, bo polscy szachiści potrzebują takich turniejów, w których mogliby właśnie się zmierzyć ze sobą.
Firma Atlas i dyrektor tego obiektu jest bardzo zadowolony z tej imprezy. Myślę, że będziemy kontynuować tę naszą partnerską stronę współpracy. Jeżeli tylko będzie możliwość, okoliczności, to zorganizujemy podobne mistrzostwa za rok.